Na kolejny narciarski weekend, wybierając się w Beskidy, skorzystałem z oferty Kolei Śląskich. Dojechałem do Wisły po niedługim czasie, w komfortowych warunkach. To bardzo prosty, a i szybki środek lokomocji, zwłaszcza kiedy teraz są ferie i na drogach jest ogromny tłok. Od ponad dwóch tygodni w Beskidach króluje narciarska zima. To efekt opadów śniegu, które okresami są dość intensywne. Taka aura trafiła idealnie na początek pierwszej tury zimowych ferii, które właśnie dobiegają końca. W beskidzkich kurortach wypoczywali mieszkańcy województw mazowieckiego, dolnośląskiego, opolskiego i zachodniopomorskiego. Teraz kolej na odwiedziny turystów z województw śląskiego, pomorskiego, podkarpackiego, łódzkiego i lubelskiego. Im zima też dopisze.
Dzień dobry panu, witamy pana Omelana Marka.
Witam. Przed czy po?
Przed, przed będzie wspaniałe warunki są. Mało ludzi, można poszaleć.
Z jakimi nadziejami na udaną jazdę?
Bardzo udaną.
Ten narciarski weekend w Beskidach może być najpiękniejszy w całym sezonie. Niewykluczone, że tak właśnie będzie. Tym bardziej zachęcamy do aktywnego wypoczynku w Beskidach. Dzisiejszy rekonesans po beskidzkich ośrodkach narciarskich zaczynamy w Ustroniu, gdzie głównym miejscem odwiedzin miłośników białego szaleństwa jest Czantoria. Tam po problemach z brakiem śniegu teraz jest już normalnie, to znaczy można pojeździć na wszystkich trasach. Na czerwonej i niebieskiej jest już do osiemdziesięciu centymetrów śniegu, czynne wszystkie wyciągi, Stokłosica, Faturka i Solisko. Oczywiście kursuje również główna kolej linowa, która jest czynna do szesnastej trzydzieści. Z Ustronia jedziemy dalej, do Wisły. Nim przejedziemy przez centrum miasta, skręcamy w Dolinę Jawornika. Tam czekają na nas wyciągi Kiczera przy hotelu Stok. Stok o długości ponad siedemset metrów powinien zadowolić wielu narciarzy, a zwłaszcza tych, którzy nie lubią rozgałęzień i zakrętów. Na trasie jest już od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów śniegu i warunki do jazdy bardzo dobre. Wyciągi orczykowy i talerzykowy czynne od ósmej do dwudziestej. Wyżej, nad Doliną Jawornika, mamy wyciągi Czupel, a obok Rowienki. Jeszcze wyżej jedna z flagowych stacji narciarskich w Wiśle, Soszów. Tam na wysokości ponad osiemset metrów panuje wspaniała narciarska zima. Do dyspozycji narciarzy i snowboardzistów jest pięć tras zjazdowych, a najwięcej śniegu, bo do metra ubito na czerwonej jedynce. Na niebieskich trasach dwójce i trójce jest do sześćdziesięciu centymetrów śniegu, nawet dziewięćdziesiąt miejscami. Podobnie na czarnej czwórce i zielonej piątce. Wyciągi czynne od ósmej do dwudziestej czterdzieści pięć. W wiślańskiej dzielnicy Nowa Osada zimowe warunki też dopisują. Dostępne są cztery trasy zjazdowe, a pod nartami osiemdziesiąt centymetrów śniegu. Teraz podczas weekendowych mrozów nartostrady z pewnością będą dodatkowo naśnieżane. Kursuje główna kolej linowa i wyciąg talerzykowy przy trasie numer cztery.
Dalej na Cienkowie wszystkie nartostrady czynne, a śniegu od dwudziestu do osiemdziesięciu centymetrów. Najlepsze warunki panują na czerwonej jedynce i niebieskich trójce i czwórce. Czynna kolej linowa i wyciągi talerzykowe plus przenośnik taśmowy dla dzieci. Z nartami można wybrać się również na Stożek, najwyżej położoną stację narciarską w Wiśle. Tam na wysokości prawie tysiąca metrów jest już do metra śniegu i warunki do jazdy dobre, choć to góra dla lepiej jeżdżących narciarzy i snowboardzistów. Kursuje kolej krzesełkowa i wyciąg talerzykowy na Dolnej Polanie. Z Wisły przemieszczamy się do Szczyrku. Z Przełęczy Salmopolskiej zjeżdżamy na pośredni, ośrodka Czyrna Solisko. Na trasie zjazdowej około metra śniegu i kursują wszystkie wyciągi. Niemal po sąsiedzku serce całego kompleksu. Trasy z Małego Skrzycznego przez Halę Skrzyczeńską i z boku Solisko. Warunki narciarskie dobre i bardzo dobre. Śniegu od czterdziestu do stu pięćdziesięciu centymetrów. Od ósmej do szesnastej czynne wszystkie wyciągi, a jest ich łącznie trzynaście.
No na górze to chociaż z pół metra to przynajmniej, także warunki są naprawdę rewelacyjne do jazdy, nie? No i stoki dzisiaj są fajnie przygotowane.
Długo czekaliśmy na ten śnieg i wreszcie jest.
No w tym roku naprawdę jest pięknie, bo w tamtym roku to troszkę było no gorzej.
Tylko tu w Szczyrku, czy jeszcze gdzieś pan próbuje?
A znaczy dzisiaj akurat jestem pierwszy raz w tym roku na nartach, także rekreacyjnie, rozgrzewka mała, a potem zobaczymy.
No i proszę powiedzieć, zmieniło się tu coś, jak są trasy przygotowane?
No zmieniło się, jest, jest, jest poprawione, trasy są fajne, przygotowane, widać, że ratraki jeżdżą, coś się dzieje, jest inaczej.
Na oświetlanej trasie w Solisku można pojeździć do dwudziestej. Tam na popularnej Golgocie dziewięćdziesiąt centymetrów białej pokrywy. Na Skrzycznym w centrum Szczyrku czynne trasy Ondraszek, Kaskada, Widokowa i Fis. To prawie jedenaście kilometrów jeżdżenia. Z nartami można się wybrać również na górę Żar do Międzybrodzia Żywieckiego. Na głównej nartostradzie od trzydziestu do siedemdziesięciu centymetrów śniegu. Na górze Żar kursuje jedyna w Beskidach kolej linowo-terenowa. Czynny również wyciąg talerzykowy na Górnej Polanie. Na Mosornym Groniu w Zawoi również sporo śniegu, pod nartami od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów, co gwarantuje przyjemną i bezpieczną jazdę. W Beskidach można jeszcze pojeździć na Pilsku w Korbielowie, gdzie w szczytowych partiach góry jest nawet sto siedemdziesiąt centymetrów śniegu. W Istebnej w ośrodku Zagroń oraz w Brennej w ośrodkach Węgierski i na Świniorce. Podczas tego weekendu narciarze powinni być zadowoleni z pogody. I pewnie tak będzie. Sprawdźmy teraz szczegóły prognozy, na co możemy liczyć. W Beskidach piątek zapowiada się z małym zachmurzeniem i bez opadów. Atutem sprzyjającym udanemu wypoczynkowi na nartach będą dłuższe słoneczne okresy, zimno. Temperatura maksymalna do minus jedenastu stopni w wyższych rejonach gór i do minus ośmiu w dolinach. No cóż, mroźna zima przyszła i tego należało się spodziewać. Ale to dobrze, bo jeśli nawet śnieg nie będzie padał, to będzie można sztucznie dośnieżać stoki, choć śniegu przecież nie brakuje. To był Narciarski Weekend, Marek Omelan i Jarosław Ferenc. Serdecznie dziękujemy, do zobaczenia.